Cześć, siemanko, z tej strony Pedro11. Dzisiaj będę robił materiał z moim pomocnikiem, moją dziewczyną Eweliną.
Cześć.
No i zaczynamy materiał w Zabrzu na temat miasta. No dobra, to zaczynamy. Idziemy na miasto, moi drodzy. Oczywiście dołem, bo jak żeby inaczej mogło być. Troszkę zwiedzić miasto, moi drodzy. A oto jesteśmy już na dworcu. Widać, że się też coś dzieje. Idziemy też na zewnątrz. O, komunikacja czeka. Jak tutaj przychodziłem, to było więcej osób, ale idziemy na drugą stronę i w głąb miasta. Ostatnie ujęcie na dworzec, jak wygląda na zewnątrz. Dworzec kolejowy w Zabrzu. I lecimy dalej. No dobra, jesteśmy już na jednym z placów. Idziemy w głąb miasta. Zobaczcie, początki całkiem, całkiem. O, i tramwaje jeżdżą. O, jeszcze dzisiaj nas czeka sporo zwiedzania. Pójdziemy też tam do góry, w tym kierunku, ale to dopiero później. Straganik można coś kupić.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Idziemy w dół zobaczyć. Tam słyszałem, że jest pomnik ciekawy.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
Tak, idziemy cały czas na dół.
And for the first time in a long time, I'm alright.
Pokażę wam dzisiaj tyle, ile będę mógł. A to też nie koniec. No, za blokami też ładny plac kolejny. Taki park. Urząd Miejski w Zabrzu, jak widać. Jeden podobno z trzech.
Dokładnie. Nam urzędów nie brakuje.
O, jakie kierunki tutaj mamy? Na Gliwice, Bytom, Kraków, Wrocław. O, hotele, sklepy. Jak widać. O, również mamy pierwszy, miejmy nadzieję, nie ostatni dzisiaj, pomnik. Zaraz pokażę go wam bardziej z bliska. Pomnik profesora Zbigniewa Religi. Zobaczmy, co pisze. Co tam pisze.
Back a year ago. Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Wielki, piękny pomnik.
Some things are not the same as They were a year ago. But all will be okay.
No cóż, idziemy dalej. W takim razie przed nami lwy z przodu. Zobaczymy, cóż one kryją za sobą. Oczywiście drugi urząd miejski w Zabrzu. Piękne lwy. Piękny, duży budynek. No moi drodzy, mamy kolejny ważny pomnik. Sobie zobaczcie, przeczytajcie również. No też jak widać znaleźliśmy galerię w Zabrzu. Pewnie nie jedną, ale ta jest dosyć pięknie wygląda. Więc postanowiłem ją sfilmować. Idziemy w dół. Może znajdziemy coś jeszcze ciekawego, ciekawszego nawet. No, lecimy dalej. Moi drodzy, kolejny urząd miejski. Teraz idziemy do góry, tak jak obiecałem wcześniej. Tam do przodu, gdzie stoją te taksówki, byśmy szli na dworzec z powrotem. A my jednak skręcamy.
Way back a year ago.
Jakieś gołąbki szaleją.
Tutaj tramwaje kiedyś jeździły, ale już nie ma połączenia.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.
Tu się wspinamy.
All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace.
Widać miasto cały czas w budowie.
I never really asked to be brought into this place.
Jak zobaczycie u góry,
You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same.
dużo remontów.
I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe you could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
Miejska biblioteka publiczna w Zabrzu, czytelnia ogólna również. Miejska biblioteka publiczna obok. Zestaw karetek. Ciekawe miejsce. O, jak widać już z tego miejsca, że miasto w budowie. Przed nami tworzy się nowy budynek transportu PKS-u, autobusów. Jak widać już w zaawansowanej budowie. Dużo remontów się dzieje. A my idziemy w tą stronę dalej. Mamy jeszcze sporo rzeczy do pokazania. Oczywiście kolejny pomnik, lecz tym razem znajdujemy się również przed budynkiem muzyki i tańca w Zabrzu. Zaraz wam go pokażę bardziej. Widzicie stulecie miasta. Też jak wygląda cały budynek. Dostaliśmy pozwolenie na filmowanie, więc widać dużo tutaj się rzeczy dzieje.
Zaraz udamy się również do Centrum Informacji Turystycznej w mieście, do którego dostaliśmy informację, że jest niedaleko. Się czegoś dowiemy dodatkowo. Znajdujemy się na ulicy Roosevelta. Przed nami Politechnika Śląska. Również. Nie wiem, czy to w miarę widać. Ale na teraz mogę tylko tak pokazać. Idziemy dalej. Widać spore budynki. Pewnie im większy, tym bardziej ważny. <laughs> Przed nami także Wydział Organizacji i Zarządzania. To dlatego chyba taki duży ten wydział. Piękny, spory budynek. Lecimy dalej. O, Politechnika z innej strony trochę. Oczywiście z tego, co słyszałem, jest rozbudowywana, ale na razie tyle wiem. Znajdujemy się nadal na Roosevelta przy kościele w parafii Świętego Józefa. Cały czas idziemy do przodu. Podobno przed nami stadion. Pani, jaki to stadion?
Ernesta Pola.
Aha.
Górnik Zabrze.
Ernesta Pola, Górnik Zabrze. Okej. Jak widać, kurde, ruch jak na Marszałkowskiej w Warszawie. Remonty. Oto stadion bardziej z bliska. Jak widzicie, podejdziemy jak najbliżej się da.
Jak takim kibicem nie jestem, no ale dla tych, którzy się interesują, którzy tu do tej pory nie byli. Otoczenie stadionu, jak widzicie, interesujące, jak do tej pory przed jakimkolwiek meczem ciche miejsce. Ale znając życie, jeśli by się jakiś mecz zaczął, to byłoby tutaj zupełnie głośniej. No tak, moi drodzy, to na dzisiaj tyle z Zabrza. Dziękujemy wszystkim za uwagę, kto nas oglądał. Kochanie, chcesz coś powiedzieć na koniec?
Mam nadzieję, że się materiał będzie podobał.
No ja również. No i zapraszam do subskrypcji, do lajków. No i życzę miłego dnia, a także wieczora, bo nie wiem, o której to obejrzycie. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.